Marzec. Dalej to samo oczko. Kurczę, parę dni temu było pełno śniegu. A dzisiaj i lodu. A dzisiaj proszę. Strumyczek płynie wcale nie zwolna, tylko całkiem żwawo. Syfów w nim się nazbierało. Uhu. Ale za bardzo nie będę go czyścił, bo w tym syfie siedzą przetrwalniki różnych roślin, które tutaj sobie swego czasu z takim mozołem sadziłem. Głupi podałem rybkom trochę żarcia, ale to jest jeszcze za wcześnie, za zimno jest, one nie żerują. No ale można sobie je poglądać. O, proszę. Pływają. Mają się dobrze. Pompka jeszcze chodzi, jeszcze bąbelkuje, jeszcze trochę pobąbelkuje. Potem będziemy ją włączali w lecie. Jakby się okazało, że za mało powietrza. Zobaczmy, co tu się dalej dzieje. No, samochody sobie jadą, słychać je dobrze. Będzie słychać jeszcze lepiej, jak wytnę ten kawał, to pasmo tuj, które jest między mną a drogą, bo mi tutaj chcą zabrać kawał działki. Łobuzy, ciekawe, czy basen to przetrzyma, bo wibracje na pewno mu na dobre nie zrobią. Przypominam, basen jest betonowy, więc będzie przenosił te wszystkie wibracje przez podłoże, że szkoda gadać. No nic, jak nie inaczej, to weźmiemy jakąś folią, to wyłożymy, ale to ciężko będzie. Ciężko będzie z tym. No, zwłaszcza, że mam tu takiego czworonożnego przyjaciela z ostrymi pazurkami, który sobie regularnie robi spa. W strumyczku. Folia gruba, ale też strach, że przesadzi i zrobi dziurkę. Jedną albo dwie. Witaj, papier. No, zaczynają powoli się pojawiać zielone źdźbełka świeże. Tutaj zimozielone rośliny oczywiście są dalej zimozielone, w posadzce niektóre przetrwały. Nie wiem, pewnie grzały się przy pompie. Trzeba będzie resztki tej paproci trochę wyciąć i wywalić. No, zajęcia na sobotę mam już wyznaczone. Oczyścimy to wszystko. Śmieci wyciągniemy siateczką i będzie dobrze.
Witam, Monty. Widzę, że tu mi się wykopał z piasku grzybień. Na szczęście piaseczek mamy w woreczku, więc go w najbliższym czasie dosypiemy. Lubię ten dźwięk płynącego strumienia. Mocniejszej pompa. A z drugiej strony, jak to mówią, co za zdrowo. Sitowie widzę ładnie przetrwało, skrzyp też, chociaż się położył. Jakieś drobiazgi w wodzie, w strumyczku też pięknie rosną. Do odrośnięcia. Nie wiem, jak tam pałka wodna, ale ona później zawsze wypuszczała. Pierwsze grzybienie widzę już też puszczają liście pod wodą. No, papirus chyba przeszedł do historii mimo łagodnej zimy, ale tym się nie będę przejmował. Pozwólmy naturze działać. Wiesz, mój Ultramax się odpowietrzył bardzo szybko. Nie było większych problemów. Poszedł momentalnie. Praktycznie to, co na ostatnim filmie widziałeś, jeżeli widziałeś ostatni film, to jest cały czas odpowietrzania. Żadnych skrótów. Potem tylko raz potrząsnąłem i parę bąbelków poleciało i to wszystko. Chodzi jak przecinak w tej chwili. No Hypermax moim zdaniem jest trochę przekombinowanym filtrem. Zresztą już Ultramaxa przekombinowali mocno. A Hypermax to... Z drugiej strony takie duże filtry też są potrzebne do dużych akwariów. Nie będę negował. Było, nie było. Nie każdy chce, nie każdy może mieć sum. Zwłaszcza w już istniejących zbiornikach, których no nie zawsze da się przerobić. Na przykład moje akwarium nie da się przerobić na akwarium z panelem, no chyba żeby się tam powiedzmy połówkę tego akwarium, czy tam ćwiartkę tego akwarium wydzieliło na panel i wtedy mamy panel, nie? Jejku, co to za gapy.
Słuchaj, ja ci mogę jedynie poradzić jako stary fizyk, żebyś skorzystał z ciśnienia atmosferycznego do napełnienia Hypermaxa. Opróżnił z powietrza węże wylotowe, napełnił wodą węże wlotowe, dolotowe, te, którymi zasysa wodę. No i cóż, niech działa fizyka. A resztki powietrza, no to już, to naprawdę resztki, powinny same już przelecieć. Choćby siłą rozpędu. Nic innego ci nie poradzę. Ja swojego Ultramaxa nawet nie opróżniałem tych. No, to prawda. To są filtry, które są bezszelestne i tam nie ma, że coś warczy, burczy i charkocze. Czasem człowiek patrzy z niedowierzaniem na akwarium, czy tam woda się rusza, bo kurczę, za cicho. Jak sobie przypomnę czasy mojej młodości pięknej, właściwie końca liceum, kiedy miałem taką pompkę zasilaną silnikiem gramofonowym, który się potrafił zatrzymać w środku nocy i ja się, wyobraźcie sobie, budziłem w środku nocy, bo nie słyszałem takiego charakterystycznego puf, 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 puf. Potem miałem kłopoty w akademiku, żeby zasnąć. Znaczy, hałas w akademiku był na tyle duży, że zastąpił mi tą pompkę. To były piękne czasy. Człowiek miał kilka akwariów, zawsze coś. Tak, Misza, tak, tak, tak. Zawsze. Przepraszam, to mój pies odpowiada sąsiadom. Dobrze, dobrze. Pies stróż tego basenu. No niestety, w morskim tak jest, że drobna awaria i ten cały misterny plan diabli biorą. Też miałem morskie, wiem co to znaczy.
Skończyło się po padnięciu pompy od odpieniacza. Prawie cała obsada poleciała. Boli do dzisiaj. Co tu dużo gadać. No i tak to przy stawku ogrodowym człowiek przeszedł do morskiego. Kolega prowadzący szkołę nurkową się przymierza do akwarium. Chciał mieć morskie, ale zwątpił. No nic, małżonka przyjechała. Będę musiał się rozłączyć. Na razie, trzymajcie ciepło. Jak coś pytajcie na komentarzach.